Cześć, witam z kanału Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji bardzo ciekawego urządzenia wielofunkcyjnego, jakim jest HOTO Auto Care. Jest to bezprzewodowy odkurzacz ręczny, odkurzacz samochodowy, który wyposażony jest również w funkcję pompki, dzięki czemu za pomocą tego urządzenia możecie nie tylko posprzątać samochód, ale na przykład też napompować materac, napompować jakieś dmuchane zabawki. Jeżeli chcecie się nieco więcej dowiedzieć na jego temat, no to zapraszam do recenzji. Naszą recenzję jak zwykle zaczynamy sobie od zapoznania się z zawartością zestawu, a zestaw, jak widzicie, prezentuje się bardzo okazale. Oczywiście głównym elementem zestawu jest silnik tego urządzenia, czyli silnik odkurzacza. On znajduje się właśnie w tym elemencie. Tutaj mamy też oczywiście całą elektronikę sterującą i też przyciski do zarządzania pracą tego urządzenia, dwie diody L E D kontrolne. Zaraz dokładnie to zobaczycie. Urządzenie, jak widzicie, ma złącza z obu stron, czyli z jednej strony będziemy mieli tutaj oczywiście ciąg odkurzacza, natomiast z drugiej strony będzie wentylator wydmuchujący powietrze, który będzie służył nam za pompkę. Kolejny element to jest pojemnik na odpadki z filtrem, który znajduje się wewnątrz tego pojemnika. I teraz zobaczmy, jak to wygląda konstrukcyjnie. Od tej strony mamy tutaj możliwość łatwego opróżniania zawartości pojemnika, czyli opróżniania zanieczyszczeń, które będą zebrane poprzez ten odkurzacz. Natomiast z drugiej strony jest filtr. Ten filtr możemy sobie wyjąć, możemy sobie go wypłukać, tą część pod wodą. Oczywiście tą część również możecie wyczyścić, wysuszyć i następnie całość umieszczamy tutaj w tym pojemniku odkurzacza. Następnie pojemnik łączymy z odkurzaczem. Tutaj oczywiście mamy taką kropkę i mamy pozycję zablokowaną i odblokowaną, jeżeli chodzi o ten pojemnik na odpady. Do pojemnika na odpady możemy oczywiście doczepić różne końcówki. I teraz możemy sobie doczepić taką wąską końcówkę tutaj z szczotką na końcu. Świetnie sprawdza się w wąskich przestrzeniach lub też właśnie na przykład do czyszczenia klawiatury komputerowej. Bardzo fajnie to się sprawdza. Możemy też tutaj odblokować tą szczotkę, przesunąć ją w ten sposób i wówczas mamy taką typową szczelinówkę do trudno dostępnych miejsc. Następnie w zestawie jest też taka szeroka końcówka. Tą końcówkę możemy tutaj umieścić na odkurzaczu i na przykład w ten sposób sobie odkurzać powierzchnię.
No i na koniec mamy taką małą, klasyczną szczotkę do odkurzania. Tą końcówkę możemy też ustawić w dwóch pozycjach, czyli tak jak w tym momencie, lub też możemy ją przekręcić w ten sposób do odkurzania innego rodzaju powierzchni. Szczotka jest bardzo mała. Może dla porównania pokażę Wam wielkość tej szczotki w porównaniu z telefonem, tak żebyście mieli jakieś odniesienie. Natomiast to w samochodzie, czy też na przykład w domu, gdzie potrzebujemy posprzątać coś rozsypanego na blacie, odkurzyć jakiś fotel, mniejsze powierzchnie, no to powiem Wam, że ta szczotka naprawdę robi robotę i całkiem nieźle się sprawdza. Oczywiście w zestawie znalazły się też końcówki do pompowania naszych dmuchańców. Natomiast taką końcówkę również na przykład, zobaczcie, możemy wykorzystać jako końcówkę odkurzacza. Ona też pasuje do tego pojemnika i też w ten sposób możemy sobie coś odkurzać lub też odkurzać coś w bardzo wąskich szczelinach, na przykład montując tą końcówkę. Natomiast są to końcówki głównie do pompowania. No i wówczas możemy sobie tutaj odpiąć ten filtr odkurzacza i z tej drugiej strony, zobaczcie, możemy sobie właśnie dopiąć te końcówki. Czyli możemy sobie bardzo łatwo teraz pompować jakieś materace, które mają cieńszy wentyl, lub też jakieś materace, które są wyposażone w te szerokie wentyle i wówczas stosujemy tą końcówkę. Jeżeli chodzi o moc tego odkurzacza, to jak podaje producent, jest tutaj sto trzydzieści watów i moc ssąca na poziomie dwudziestu tysięcy paskali. Czy rzeczywiście mamy tutaj aż tak dużą moc ssącą? Tego nie jestem Wam w stanie do końca oczywiście sprawdzić. Natomiast za chwileczkę pokażę Wam testy odkurzania za pomocą tego odkurzacza i zobaczycie sobie, jak on sobie radzi ze zbieraniem zanieczyszczeń. No i ostatnia kwestia, jeżeli chodzi o takie kwestie techniczne. W tym miejscu, zobaczcie, znajduje się złącze U S B typu C, za pomocą którego będziemy mogli naładować baterię w tym odkurzaczu. Do ładowania mamy tutaj w zestawie przewód U S B typu C, natomiast oczywiście musimy to ładować z ładowarki od naszego telefonu lub też z gniazda U S B komputera. W zestawie jest też taka szczoteczka do czyszczenia na przykład filtra w tym odkurzaczu. I też bardzo fajnym dodatkiem jest taki woreczek nieprzemakalny, jakie etui, w którym możemy sobie w samochodzie na przykład ten odkurzacz bezpiecznie przechowywać. Uzupełnieniem zestawu oczywiście jest instrukcja obsługi. W pierwszej kolejności zobaczmy sobie działanie tego odkurzacza. Zaczynamy od tej prostej końcówki i tutaj mamy rozsypane różne produkty Herbata, płatki, jakieś tutaj okruchy i tak dalej, czyli to, co najczęściej możemy spotkać zarówno w domu, jak też w samochodzie. I spróbujemy sobie to odkurzyć. Jeżeli chodzi o funkcję odkurzacza, mamy dwa tryby pracy oraz tryb Boost, czyli tryb turbo. I zobaczcie, przytrzymujemy przycisk Power, od razu odkurzacz uruchamia się na najwyższej mocy. Możemy ją zmniejszyć i możemy przejść do trybu tutaj Boost. Spróbujmy sobie odkurzyć to na najniższym trybie. Mamy tutaj i zobaczcie, bardzo łatwo i szybko wszystkie te zanieczyszczenia są zbierane. Oczywiście mamy tutaj powierzchnię gładką, która nam ułatwia tą pracę. Szybka zmiana końcówki. I spróbujemy to zrobić na tym drugim trybie. I zobaczcie. A tutaj oczywiście też żadnych problemów nie mogło być. I może zobaczcie teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi tutaj o ten pojemnik wewnątrz. Jak widzicie, znalazły się wszystkie nasze zanieczyszczenia. I teraz możemy w ten sposób bardzo łatwo go opróżnić. Teraz nieco utrudnimy zadanie. Mamy tutaj taką wykładzinę, jaka jest najczęściej w samochodach, w bagażnikach samochodów. Spróbujemy tutaj rozsypać nasze zanieczyszczenia i zobaczymy, jak tutaj sobie z tym poradzi. Tym razem może wykorzystamy do testów tą ssawkę szczelinową i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. I jak widzicie, wszystko zostało bardzo dokładnie posprzątane, pozbierane z tej tak naprawdę trudnej do wyczyszczenia powierzchni. Wiemy już, że odkurzacz naprawdę nieźle się spisuje. Teraz sprawdźmy sobie działanie tej pompki. Sprawdzimy sobie może siłę wydmuchiwanego powietrza. Sprawdzimy sobie, ile to będzie metrów na sekundę na poszczególnych poziomach. Zaczynamy od poziomu pierwszego. I teraz zobaczcie. No jak widzicie, jest to około dwudziestu metrów na sekundę. Przechodzimy do poziomu drugiego. Około dwadzieścia osiem metrów na sekundę. I jeszcze tryb Boost. I w trybie Boost około trzydzieści jeden metrów na sekundę. Ok, jak widzieliście, ten strumień powietrza jest naprawdę na niezłym poziomie. I dzięki takiemu strumieniowi powietrza możemy nie tylko pompować jakieś urządzenia, ale na przykład możemy sobie wydmuchać klawiaturę. Zobaczmy.
Oczywiście w przypadku na przykład czyszczenia tej klawiatury możemy nie tylko ją wydmuchać, ale na przykład też użyć tej końcówki do odkurzania. Ta końcówka do odkurzania, zobaczcie, ona też pasuje do tej końcówki z wydmuchiwaniem i możemy na przykład w ten sposób też skorzystać z tego urządzenia, czyli możemy wydmuchiwać i jednocześnie czyścić naszą klawiaturę. To jest też bardzo ciekawy sposób właśnie czyszczenia naszej elektroniki, czyli klawiatury laptopa, klawiatury komputerowej, czyszczenie też wnętrza komputera, więc nie tylko w samochodzie, czy też na przykład w kuchni takie urządzenie zastosujecie, ale też może sprawdzić się w wszelkiego rodzaju serwisach komputerowych, czy też po prostu w domu do samodzielnego czyszczenia naszych urządzeń. To zobaczmy jeszcze, jak sobie radzi ta pompka na przykład z napompowaniem takiego typowego balonika. No i zobaczmy, oczywiście skorzystamy tutaj z tego trybu może pierwszego. I jak widzicie, błyskawicznie jesteśmy w stanie taki balon napompować. Więc jeżeli macie na przykład na jakieś przyjęcie urodzinowe, szczególnie dla dzieci, do napompowania kilkadziesiąt takich balonów, to za pomocą takiej pompki możecie to bardzo szybko zrobić. No i może jeszcze nasz flaming, którego zazwyczaj używamy do testów. I zobaczmy. Jak widzicie, nie trwało to zbyt długo i bez problemu flaming został napompowany. Tak więc, jak widzieliście, bez względu na to, czy chcemy poodkurzać jakieś zanieczyszczenia, napompować dmuchańce, czy też po prostu wyczyścić naszą elektronikę, to w każdym tym przypadku HOTO Auto Care spełnia swoje zadanie i robi to naprawdę nieźle.
Ok, i to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą krótką recenzję tego bardzo ciekawego urządzenia, jakim jest HOTO Auto Care. Jak widzieliście, urządzenie świetnie sprawdza się podczas takich codziennych zastosowań. Mamy tutaj funkcję tego odkurzacza bezprzewodowego, funkcję pompki i tej mini dmuchawy, która również bardzo przydaje się w codziennym zastosowaniu. Jeżeli urządzenie Wam się spodobało, no to oczywiście link znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Jak zwykle zachęcam do komentowania, do zamieszczania swoich opinii odnośnie tego urządzenia. Ja ze swojej strony proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!